Dziś Bóg przekazuje Ci wiadomość, przekazał swój boski plan, ujawniając, że następne 5 dni przyniesie zdumiewające korzyści, odblokuje drzwi i obsypie Cię bezprecedensową łaską. Zapraszamy Cię, abyś doświadczył tego na własnej skórze, ponieważ dobroć Pana jest bezgraniczna. Ci, którzy szukają w Nim schronienia, będą obficie błogosławieni. Bóg otworzy drzwi, które przez długi czas pozostawały nieuchwytne, napełniając Twoje życie cudami, które pojawią się nagle. Czy jesteś gotowy powierzyć swoje życie Bogu i być świadkiem Jego dzieła w każdym aspekcie Twojej egzystencji? Pamiętaj, Ojcze Niebieski, Twoja miłość do dzieci jest niezrównana, a Twoja łaska nie zna granic w tym życiu. Bądźmy zawsze świadomi niezliczonych błogosławieństw, którymi nas obdarzyłeś. Jeśli pragniesz cudów, obejrzyj ten film do końca, mocno pokładając wiarę w Bogu. Niech Bóg nadziei napełni Cię przepełniającą radością i pokojem dzięki mocy Ducha Świętego, gdy wydaje się, że cała nadzieja jest stracona. Pan zapewnia Cię, że w ciągu 3 tygodni przyniesie Ci uzdrowienie, odnowę, siłę i odnowioną nadzieję. W nadchodzącym okresie Twoje życie ulegnie niezwykłym przemianom, nie tylko w umyśle i duchu, ale także w dobrobycie finansowym. Trwaj w modlitwie i niezachwianej wierze oraz pamiętaj, aby polubić i udostępnić ten film, jeśli wierzysz w Bożą moc. Gdy będziesz przechodził przez wody, ja będę z tobą, i przez rzeki, one cię nie przemogą. Gdy będziesz szedł przez ogień, nie spłoniesz, a płomień cię nie pochłonie. Te słowa Jezusa obiecują rok wypełniony niezmierzonymi błogosławieństwami, głęboką miłością i niezrównanym dobrobytem. Ukryte łzy i smutki, które cię obciążały, zostaną zastąpione bezgraniczną radością, śmiechem, miłością i niekończącym się strumieniem błogosławieństw. Energia uzdrowienia i odnowy zostanie uwolniona przed tobą, prowadząc cię do jednych z najbardziej owocnych i dostatnich dni w twoim życiu. Nic nie może oddzielić cię od Bożej miłości, o czym przypomina nam Jezus, nasz Pan. Jutro czeka na ciebie niezwykłe błogosławieństwo, które Wszechświat zarezerwował dla ciebie. Bądź gotów przyjąć je z wdzięcznością i zaufaniem. Możliwości, które wydawały się utracone, zostaną przywrócone ręką Boga, a cudowne zdarzenia pobłogosławią twoją noc. Bóg ogłosił monumentalną zmianę w twoim życiu, która zadziwi twoich przeciwników i wstrząśnie twoim światem.
Pamiętaj, że Pan, Twój Bóg, idzie przed Tobą, aby walczyć w Twoich bitwach i zapewnić Ci zwycięstwo. Niezależnie od wyzwań, przed którymi stoisz, wpisz 222, jeśli wierzysz w Boże pragnienie złagodzenia Twojego bólu. Kiedy jesteś w potrzebie, módl się do Boga, który jest Bogiem wszystkich możliwości. Nawet w pozornie beznadziejnych sytuacjach wytrwaj w modlitwie, aż Twoje okoliczności się poprawią. Cuda zdarzają się codziennie, więc nigdy nie trać nadziei. Twoje życie może ulec szybkiej przemianie dzięki Bożej interwencji. Odpowiadając, stajesz się przykładem dla innych. W tym miesiącu Bóg radzi nam, abyśmy oczekiwali nieoczekiwanego, ponieważ pojawią się niewytłumaczalne cuda. Jezus dodaje otuchy tym, którzy są obciążeni zmartwieniami, mówiąc: moje dziecko, za bardzo się martwisz. Jestem w stanie poradzić sobie ze wszystkim. Będę czynił cuda na niezbadanym terytorium Twojego życia, gdzie Twoje imię jest już wypowiedziane. Bóg przypomina nam, że w Biblii nakazuje nam pozostać silnymi, niezachwianymi i nieustraszonymi, ponieważ On idzie przed nami i prowadzi nas w naszej podróży. Typ 444. Jeśli wierzysz, że Twoje cierpienie wkrótce się skończy, Twoje łzy wyschną i pojawią się nowe możliwości. Monumentalny cud jest w drodze, aby złagodzić Twoje obawy finansowe. Typ 44. Jeśli ufasz, że Bóg jest w stanie pokonać wszystkie wyzwania. Bóg rozumie Twoje obciążenia i zapewnia Cię, że ulga jest bliska. Możesz być pewien, że Bóg jest otwarty na Twoje apele, prosi tylko, abyś zbliżył się do Niego z miłością i chętnym sercem. W niedalekiej przyszłości uwolnisz się od długotrwałego problemu, który powodował frustrację przez wiele lat. W tym tygodniu spodziewaj się znaczącej zmiany w swoim życiu. Spodziewaj się deszczu błogosławieństw od Boga, prowadzącego do większej ilości uśmiechów, przełomów w Twojej sytuacji finansowej i zwiększonych możliwości przed końcem tego tygodnia. Udostępnij ten film, aby rozpowszechnić to słowo. Bądź pewien, że nawet w trudnych czasach Bóg jest zawsze po Twojej stronie. Zrelaksuj się i pozwól Bogu dokończyć dzieło, które rozpoczął w Twoim życiu. Czasami tymczasowo Cię powstrzymuje, aby zapewnić bezpieczną drogę naprzód. Podróżując przez życie, pamiętaj, aby być wdzięcznym za tę podróż, ponieważ to, co jest dla Ciebie przeznaczone, nigdy Ci nie umknie.
Twój obecny stan psychiczny i emocje są kluczem do Twojej przyszłości. Niepokój rodzi więcej niepokoju, podczas gdy radość przyciąga więcej radości. Staraj się pozostać wolnym od niepokoju i otwórz się na radość i spokój życia. Pozwól Panu walczyć w Twoich bitwach. Wszystko, co musisz zrobić, to pozostać spokojnym i prawym w swoim sercu. Chwała niech będzie Bogu, który może uczynić nieskończenie więcej, niż możemy sobie wyobrazić dzięki swojej mocy w nas. Bądź silny, triumf jest w zasięgu ręki. Bóg zapewnia cię, że twoje modlitwy zostały wysłuchane, a odpowiedzi nadejdą w nieoczekiwany sposób. Bądź odpowiedzialny za otrzymane błogosławieństwa. Bóg cię ceni i głęboko kocha. Zbliż się do Niego, a dobroć pojawi się na twojej drodze, gdy zaufasz i uniżysz się. Bóg ostrzega, że twoja miłość do Niego może prowadzić do kpin i prześladowań ze strony innych. Bądź odważny, bo On jest twoim wsparciem. Nie zamieniaj ulotnej przyjemności na wieczną agonię. Twoja wierność zostanie nagrodzona siłą. Jesteś na krawędzi przejścia od poczucia przytłoczenia do świata możliwości. Twoja historia zmienia się w kierunku szczęścia i fortuny. Zaufaj i uwierz w niewidzialne, zapoczątkowując sezon błogosławieństw. Dziś jest Twój szczęśliwy dzień. To nie jest przypadek, ale zmiana biegu Twojego życia w kierunku wielkiej fortuny. Autentyczna miłość i relacje skorzystają z jasności i uczciwości medytacji, prowadząc do dobrobytu finansowego i uzdrowienia. Spodziewaj się poważnej zmiany w życiu, nawet jeśli nie szukasz aktywnie pieniędzy. Będą one płynąć do ciebie konsekwentnie, ponieważ Bóg zapewnia cię o swojej obecności, odpoczynku i nadchodzących błogosławieństwach. Czekają na ciebie dobre wieści, dobre czasy, dobre zdrowie i niezliczone błogosławieństwa. Czytanie tego jest znakiem od Boga. Druga szansa na życie twoich marzeń jest ci oferowana. Wkrótce doświadczysz bezprecedensowej radości, odzyskując to, co zostało ci skradzione. Cuda są w drodze, przybierając różne formy i nadejdą szybko. Tylko Bóg oferuje wieczne życie. Szukaj męstwa, mądrości i wskazówek, aby wytrwać w wyzwaniach. Mając Boga po swojej stronie, nikt nie może przeszkodzić błogosławieństwom, które On ma dla ciebie w zanadrzu. Twoje długo oczekiwane nagrody są już w drodze. Gratulacje, nadchodzi coś niesamowitego. Podnieś swoją częstotliwość, aby to otrzymać. Wkrótce spłyną na ciebie korzyści. Twój moment jest bliski.
Dokonują się ważne postępy, więc módl się i ufaj Bożym przemianom. Będziesz prowadzony w kierunku błogosławieństw, uzdrowienia, łaski, miłości i nowych możliwości. Podejmij wyzwania związane z transformacją i wybacz sobie. Bóg podzieli się twoimi ciężarami. Jesteś na skraju wzniesienia, doświadczając ogromnej radości, szczęścia i wiary. Bądź otwarty i gotowy do działania. Odpowiedzi na twoje modlitwy nagle staną się jasne, a Boży cud wkrótce rozwinie się w twoim życiu. Rozpoczyna się nowy rozdział. Przejdziesz od oczekiwania do zwycięstwa. Wiedz, że jesteś głęboko ceniony, a w oczach Boga wszyscy jesteśmy równi. Twój niesamowity potencjał jest wynikiem twoich myśli. W ciągu najbliższych 12 godzin spodziewaj się przypływu szczęścia w postaci pieniędzy, miłości i bogactwa przed końcem miesiąca. Każdy, kto się z tym zetknie, zyska cenne spostrzeżenia. Jeśli wierzysz w siłę wyższą, poświęć swój czas na obejrzenie tego filmu w całości. Bóg zachęca do zwracania się do Niego w chwilach frustracji i gniewu. Stoję tutaj, nie bój się. Zaprzestań swoich uników wobec mnie. Jestem ci drogi. Bożym dekretem jest zaufanie Mu, ponieważ On zna twoje pragnienia i zostaną one spełnione w wyznaczonym czasie. Bóg radzi położyć kres lamentom i zamiast tego postrzegać wyzwania jako łamigłówki, z których każda ma rozwiązanie. Nigdy się nie poddawaj, jestem stale po twojej stronie. Bóg zapewnia, że w pojedynkę możesz niewiele osiągnąć, ale razem możemy pokonać każdą przeszkodę. Kiedy widzę, jak się zmagasz, boli mnie to. Proszę, zwierz mi się ze swoich obaw, a ja udzielę ci pomocy. Bóg przypomina nam, że przyjmowanie zmian może być wyzwaniem, ale jest niezbędne dla duchowego wzrostu. Musisz zmienić swój sposób myślenia, a nie swoją ścieżkę. To przerażające, ale jestem tu z tobą i wspieram cię. Wszystko potoczy się lepiej, niż się spodziewałeś. Kiedy wybierasz wdzięczność bez oczekiwania wzajemności, wszechświat czyni cuda. Bóg zachęca nas do odwagi i wytrwałości, ponieważ jest stwórcą wszechświata i ma moc, by pomóc pokonać wszelkie wyzwania. Bóg objawia, że nadchodzący piątek przyniesie zdumiewające niespodzianki. Twoje życie będzie wypełnione niezwykłymi wydarzeniami w każdym aspekcie. Wyobraź sobie wielkie rzeczy, ponieważ twoje modlitwy zostały wysłuchane i nadszedł czas, aby odebrać swoje błogosławieństwa.
Bóg obiecał wspaniałe wieści, oznaczające, że jesteś na właściwej ścieżce. Zaufaj mi i módl się, aż twoja sytuacja się zmieni. Uwierz w łaskę Boga, bo cuda zdarzają się codziennie. Twój nastrój harmonizuje teraz z błogosławieństwami i masz szansę wygrać na loterii życia. Chwal Pana, bo Jego dobroć trwa na wieki. Drzwi, o które się modliłeś, wkrótce się otworzą. Przestań być negatywny, deprecjonujący i samosabotujący. Kocham Cię, a błogosławieństwa są już w drodze, aby pozytywnie zmienić Twoje życie. Spodziewaj się nieoczekiwanego. Uwolnij się od stresu i oczekuj zachwycającej niespodzianki. Twoje cierpienie ustanie. Niebiosa się otworzą i spłyną na Ciebie długo oczekiwane błogosławieństwa. Amen. Na tych, którzy wierzą w Boga, czeka miłość, sukces, uzdrowienie i nowe doświadczenia. Miej wiarę, bo jestem z Tobą w każdej próbie. Niepokój nie jest brakiem wiary. Rozumiem Twoją miłość i okazjonalne wątpliwości. Wkrótce znajdziesz pokój, miłość, uzdrowienie i obfite błogosławieństwa, które zastąpią Twoje lęki, zmartwienia i smutki. Nieustannie jestem z Tobą. Bóg komunikuje, że otwarcie następnych drzwi w potrzebę pożyczania, błagania lub walki o to, czego potrzebujesz. Twój przełom i największy powrót są bliskie. Każdy, kto sprzeciwia się Twojej ścieżce, zostanie uciszony, a Boża ochrona ochroni Cię przed krzywdą. Bóg ma obiecujące plany poprawy Twojego życia, oferując nadzieję i świetlaną przyszłość. Każdy dzień jest bitwą, ale Bóg obiecuje swoją obecność i ostateczne zwycięstwo. 11 do 11 oznacza zamknięcie pewnego rozdziału w życiu, torując drogę do wspaniałych wydarzeń w przyszłości. Porzuć to, co jest poza Twoją kontrolą i przyjmij wdzięczność i obfitość. W ten weekend nieprzyjemne aspekty Twojego życia przekształcą się w coś pięknego i niesamowitego. Uwierz w to, aby to otrzymać. Podążanie ścieżką Boga nie gwarantuje łatwego życia, ale gwarantuje On swoje niezachwiane wsparcie. Bądź miły, współczujący i przebaczający, tak jak Bóg był dla ciebie przez Chrystusa. Nie bój się, bo On jest z tobą, nie rozpaczaj, bo On jest twoją siłą i wsparciem. W 22-22 Bóg okaże ci swoje niezachwiane wsparcie. Jeśli szukasz Jego błogosławieństw, każdy aspekt twojego życia, w tym zdrowie, kariera, relacje i finanse, wkrótce się poprawi.
Dziś spodziewaj się boskiej inspiracji, poprawy finansowej i radości rozprzestrzeniającej się w Twojej obecności. Twoje modlitwy, wiara i cierpliwość nie pozostały niezauważone. Bóg przynosi pozytywne zmiany na Twojej drodze. Amen, drogi Boże. Wyrażam moją szczerą wdzięczność za Twoją miłość, przebaczenie, pomoc i niezachwiane towarzystwo w imieniu Jezusa. Pod rozległymi niebiosami istnieje odrębny czas i pora roku dla każdego aspektu istnienia. Jest czas narodzin i czas odejścia, czas siania i czas wyrywania, czas niszczenia i czas uzdrawiania, czas burzenia i czas budowania. W tej chwili nasze zrozumienie jest podobne do odbicia w lustrze, ale wkrótce zobaczymy się twarzą w twarz. Obecnie posiadam częściową wiedzę, ale w przyszłości osiągnę pełne zrozumienie, tak jak zdobędę pełną świadomość. Jeśli chcesz wesprzeć naszą chrześcijańską wspólnotę, wyobraź ją sobie jako drzewo zasadzone nad płynącym strumieniem, które stopniowo zapuszcza korzenie w wodzie. Pozostaje niezachwiane, gdy nadciągają przeciwności, a jego liście zachowują swój żywy zielony odcień nawet w najtrudniejszych warunkach, konsekwentnie przynosząc owoce. Kontempluj ogromną miłość, jaką obdarzył nas nasz Ojciec Niebieski, pozwalając nam nazywać się dziećmi Bożymi. Świat pozostaje nieświadomy naszej tożsamości, ponieważ go nie rozpoznaje. Dlatego powstrzymajmy się od pochopnych osądów opartych na pozorach i kierujmy się zdrowym rozsądkiem. Doświadcz Jego dobroci, a przekonasz się, że ci, którzy znajdują w Nim ukojenie, wiodą życie pełne radości. Miłość jest cierpliwa i uprzejma, pozbawiona zazdrości, arogancji czy surowości. Nie szuka własnych korzyści i nie żywi urazy. Miłość raduje się z prawdy, a nie z niesprawiedliwości. Zachowaj swoją siłę i determinację, wolną od strachu lub przerażenia, ponieważ Pan, Twój Bóg, jest Twoim stałym towarzyszem, nigdy Cię nie opuszcza. Jak potwierdza Biblia, nawet w cienistej dolinie śmierci nie bój się zła, ponieważ Jego obecność przynosi pocieszenie. Boża obietnica zapewnia, że może On przynieść pozytywne skutki burz zniszczenia w Twoim życiu. Z wiarą w Boga nic nie jest nie do pokonania, co zapobiega zniechęceniu. Podczas gdy nasze fizyczne ja może usychać, nasze wewnętrzne istoty ulegają nieustannej odnowie, gdy skupiamy wzrok na tym, co niewidzialne, przygotowując nas na wieczną chwałę, która nie ma sobie równych.
Wyznaj swoją wiarę w Jezusa jako Pana i przyjmij Jego przykazania wyryte na Twoim sercu. Zaszczep pamięć o nich swoim dzieciom, omawiając je podczas odpoczynku w salonie, spacerując po drodze lub przygotowując się do snu. Bez wątpienia Bóg jest moim wybawicielem, w którym pokładam ufność. On jest moim niezachwianym źródłem siły, zbawienia, obrony i ochrony. Jest tylko jedno pragnienie, które trzymam blisko serca, mieszkać w sanktuarium Pana przez wszystkie moje dni, pławić się w Jego wspaniałej obecności i szukać Go w Jego uświęconej siedzibie. Porzuć strach, bo On jest zawsze u Twego boku, wzmacniając Cię, pomagając i podtrzymując swą sprawiedliwą ręką. Bądź pewien, że Pan ochroni Cię przed wszelką krzywdą i zabezpieczy Twoje życie, zarówno teraz, jak i na całą wieczność.